Siemanko, siemanko, Michał Michalski z tej strony Money Makes Money. Dzisiaj będziemy kontynuować nasze kompendium wiedzy o zdecentralizowanych finansach. Ostatni odcinek pilotażowy powinienem w sumie zacząć właśnie od tej prezentacji, czym tak naprawdę jest DeFi, czyli zdecentralizowane finanse. Jeśli nie wiesz, czym są zdecentralizowane giełdy, wróć do poprzedniego odcinka i tam wszystko się dowiesz. Więc lecimy. Zdecentralizowane finanse najprawdopodobniej prędzej lub później wezmą górę nad naszymi tradycyjnymi finansami. Dlatego chciałbym Ci przybliżyć, czym tak naprawdę jest DeFi, ale zanim zaczniemy, wyjaśnijmy sobie, czym jest CeFi, czyli scentralizowane finanse. To jest nasz stary system, który opiera się na władzach centralnych, takich jak banki, firmy ubezpieczeniowe lub giełdy. Ten system jest wysoce zmanipulowany i skorumpowany, o czym wiemy wszyscy naokoło. Wysokie opłaty, czas, który musimy poświęcić na załatwienie czegoś, oszustwa sprawiają, że ten system jest po prostu przestarzały i wymaga wymiany. Ja akurat żyję życiem bezkredytowym, ale znam sytuację wielu moich znajomych, którzy starali się o kredyt i musieli bardzo długo czekać, a już mieli ten swój wymarzony dom, który chcieli zakupić, jednak nie został im przyznany lub proces dawania im tego kredytu był na tyle długi, że pojawił się kolejny kupiec i niestety okazja im przepadła. Dlatego właśnie w tym momencie wkraczamy w świat DeFi, czyli zdecentralizowanych finansów, gdzie możemy znaleźć wszystkie tradycyjne instrumenty finansowe, takie jak rynki finansowe, protokoły pożyczkowe lub ubezpieczenia oparte na inteligentnych kontraktach w zdecentralizowanym ekosystemie opartym głównie na Ethereum. Jednak jak wiemy, jeśli śledzisz mój kanał, mamy dużo więcej ekosystemów, które powoli zaczynają się wybijać, tak samo jak projekty drugiej warstwy, które poprawiają skalowalność właśnie blockchaina Ethereum, które obniżają również opłaty na blockchainie Ethereum i jest ich naprawdę sporo, a w ostatnim czasie wyrastają niemal jak grzyby po deszczu. Do tego wszystkie te zdecentralizowane aplikacje integrują się właśnie z tymi projektami drugiej warstwy po to, żeby ułatwić właśnie obsługę i obniżyć koszta użytkowania swoich platform. I co możemy znaleźć w tym świecie DeFi? Na DeFi składają się zdecentralizowana infrastruktura, czyli tak jak mówiłem, głównie mamy Ethereum, na którym w większości mamy zbudowaną większość projektów na ten moment, jednak projekty drugiej warstwy również grają tutaj dużą rolę, a do tego mamy kilka innych blockchainów, które również stwarzają możliwości budowania zdecentralizowanych aplikacji, które umożliwiają nam na przykład pożyczanie lub wypożyczanie lub dodawanie płynności na różnych giełdach właśnie na swoim blockchainie. Więc wszystko bardzo szybko się rozwija i jeszcze 2 lata temu nie było czegoś takiego jak DeFi, a na ten moment, jeśli nie śledzisz tego praktycznie codziennie, to naprawdę zostajesz w tyle. Kolejnym składnikiem są oczywiście zdecentralizowane pieniądze, czyli tak zwane stablecoiny, bo jak wiadomo, jeśli bierzemy pożyczkę, no to dajemy pod zastaw nasze kryptowaluty o zmiennej wartości, a dostajemy w zamian tak zwane stablecoiny, które odwzorowują wartość na przykład dolara, euro, jena lub złota, srebra lub akcji. Są też takie możliwości. Te stablecoiny oczywiście mają różnego rodzaju zabezpieczenie. Jedne są bardziej wiarygodne, drugie są mniej wiarygodne i cały czas powstają nowe, także warto jest zrobić o tym research. Na pewno pojawią się kolejne odcinki właśnie tylko o stablecoinach. I oczywiście mamy zdecentralizowane usługi finansowe, czyli dAppsy, zdecentralizowane aplikacje, które dają nam możliwości ubezpieczania naszych środków, wymianę, rynki walutowe i pożyczki, czyli jeśli chodzi o pożyczki, to możemy również pożyczać, jak i użyczać, czyli dawać pożyczki. Jeśli wynajmujemy nasze środki finansowe dla kogoś innego, to oczywiście możemy na tym zarabiać. Tak samo jak przy tworzeniu rynków walutowych, gdzie musimy dodawać płynność właśnie na takie zdecentralizowane giełdy. Jeśli słyszycie o tym pierwszy raz, to może Wam się to wydawać bardzo skomplikowane, jednak pojawią się materiały, które to wszystko Wam wytłumaczą wkrótce. Lecimy dalej. DeFi to tak zwany money Lego, czyli finansowe Lego, gdzie możemy łączyć te wszystkie zdecentralizowane aplikacje ze sobą, by uzyskać jeszcze większe profity lub bezpieczeństwo korzystania z DeFi, bo tak jak wspomniałem, mamy możliwość ubezpieczania naszych środków, które na przykład dajemy płynność do jakiegoś protokołu wymiany, gdzie nasze środki są używane jako pulę płynności i dzięki temu my zarabiamy właśnie na prowizjach pomiędzy tą wymianą.
Ale jeśli na przykład dodajemy bardzo duże środki, to możemy również ubezpieczyć tą pulę płynności lub możemy również ubezpieczyć swoją pożyczkę, którą wynajmujemy komuś. Jeśli operujemy dużymi środkami, to na pewno takie rozwiązania są bardzo potrzebne. Do tego korzystając na przykład z pożyczek, możemy również lewarować swoje pozycje. Powiedzmy, że trzymamy na swoim portfelu bardzo dużo Ethereum, ale nie tradujemy nim, nie pomnażamy go, ani nic się z tym Ethereum nie dzieje, więc możemy dać pod zastaw nasze Ethereum po to, żeby wypożyczyć tak zwane stablecoiny i jeszcze dodatkowo dokupić naszego Ethereum, które na przykład jest w tym momencie na spadku, lub możemy stworzyć pulę płynności do danego stablecoina, który wypożyczyliśmy, by dodatkowo zarabiać na tej właśnie puli płynności. Więc na przykład jeśli mamy Ethereum, to to Ethereum dzielimy sobie na połowę, połowę wypożyczamy do stablecoinów, a drugą połowę dajemy do puli płynności właśnie z tą połówką stablecoinów, które wypożyczyliśmy i dodatkowo możemy zarabiać właśnie na prowizjach z transakcji. Więc jeśli chodzi o Money Lego, no to tutaj jest w sumie nieskończona ilość możliwości, jakie możemy łączyć, a musimy o tym wiedzieć, że te aplikacje powstawają codziennie. Ok, lecimy dalej. Tak, są to programy, są to aplikacje oparte o inteligentne kontrakty, które potrafią zarządzać pieniędzmi i nie potrzebują żadnego autorytetu. Inteligentne kontrakty, czyli tak zwane smart kontrakty, zostały przedstawione przez Nicka Szabo w 1994, który przedstawił ideę smart kontraktów i stworzył pierwszą wirtualną walutę ponad 10 lat przed stworzeniem Bitcoina. Najstarszym i najbardziej archaicznym przykładem smart kontraktów będą maszyny vendingowe, czyli te automaty, które możecie na przykład spotkać na uczelniach albo na lotniskach, gdzie wrzucacie monetę, wybieracie sobie swój produkt, który jest powiązany z jakimś numerem i później ten produkt wyskakuje Wam z szuflady na dole. To jest taki najprostszy rodzaj smart kontraktu. Przejdźmy do kolejnego slajdu. DeFi jest transparentne, bo jak wiadomo opiera się o blockchain, który jest otwarty dla każdego, więc każda transakcja jest widoczna i można ją sprawdzić. Tutaj akurat jeśli chodzi o te aplikacje CeFi, DeFi typu Celsius, One akurat nie udostępniają historii swoich transakcji, więc tutaj jest problem, ale jak wiadomo, to jest hybryda. DeFi jest szybkie, bo nie ma tutaj żadnej biurokracji, nie musimy się pytać nikogo o pozwolenie, nie musimy chodzić do żadnego biura, ani wszystko robimy na swoim komputerze. Są elastyczne, bo tylko my jesteśmy we władaniu naszych środków. Wszystkie te aplikacje łączą się bezpośrednio z naszym portfelem i jeśli tylko chcemy, to możemy je od razu wyciągnąć. Wiadomo, że w niektórych aplikacjach mamy tak zwany unbonding time, czyli musimy czekać, aż nasze środki zostaną odblokowane, ale nie jest to aż tak czasochłonne jak wizyta w banku czy w ubezpieczalni. DeFi jest otwarte dla każdego, bo nikt tak naprawdę nie zabroni ci korzystania z DeFi. Wiele krajów jest odciętych od bankowości i żeby korzystać z DeFi, potrzebujesz jedynie środków na swoim portfelu, który połączysz z zdecentralizowanymi aplikacjami i już możesz zostać użytkownikiem DeFi. DeFi jest również pseudoanonimowe, bo nikt tak naprawdę nie będzie weryfikował twojej tożsamości, nigdzie nie musisz pokazywać swoich dowodów i nikt ci nie zabroni korzystania z tych właśnie aplikacji. Więc to są główne cechy DeFi. Ale również mamy kilka wad, o których warto wspomnieć. Opłaty. Tutaj akurat chodzi o opłaty na Ethereum, które w ostatnim czasie były naprawdę wysokie, ale jak wiadomo, Ethereum wchodzi teraz w Ethereum 2.0, więc te opłaty stają się coraz, coraz mniejsze, a do tego mamy te właśnie projekty drugiej warstwy, które znacznie obniżają te opłaty. Drugą wadą mogą być błędy w kodzie. Musimy zaznaczyć tutaj, że DeFi to bardzo nowa technologia i mogą pojawić się tutaj błędy. Błędy w smart contractach, które mogą zostać wykorzystane przez hakerów, by zgrabić nasze fundusze. DeFi również charakteryzuje się dużą zmiennością. To znaczy, że te pierwsze protokoły, które są bardzo świeże, one będą mieć zwykle bardzo wysokie stopy zwrotu. Jednak przy napływie kapitału, który będzie zablokowany w tych protokołach, również te nagrody będą się zmniejszać. Więc im więcej ludzi używa danego protokołu, tym oczywiście te nagrody będą się zmniejszać. I tak jak wcześniej wspomniałem, jest to bardzo nowa technologia, więc tutaj musimy się przygotować na wiele upgrade'ów i wiele zmian. Niska wydajność. Również skalowalność jest tutaj problemem, ale Ethereum właśnie dąży do większej skalowalności ich sieci. Projekty drugiej warstwy również sprawiają, że ta wydajność staje się dużo, dużo większa.
Ryzyko błędu użytkownika. Tutaj musimy się liczyć z tym, że cała odpowiedzialność leży na naszych barkach i nie każdy będzie wiedzieć, jak takich protokołów używać, więc użytkownik ponosi całą odpowiedzialność za swoje własne fundusze. Ale mam nadzieję, że z pomocą przyjdzie Wam właśnie tutaj to kompendium, które przygotowałem. Więcej o DeFi możesz znaleźć w moim głównym e-booku, znaczy Underground Guide to Master the Money of the Future. E-book jest oczywiście po polsku, linki są w opisie. Również więcej o tych tematach możesz się dowiedzieć na mojej grupie Discord. Linki do grupy Discord są w darmowym e-booku, linki również w opisie. Dzięki wielkie, to by było na tyle. Siemanko, pozdrówki z owca, w łapkę w górę, komentarz dla zasięgów i pozdro.
Money makes money, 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 money makes money.